Kolejny raz zaczynamy zapamiętywać ten czas, który mamy. Niezapomniany rap, jak przyszłościowe plany, w tym niezrealizowanym tu świecie, w czasie niespokojnym i niedziel.
Sobór. Kolejny raz zaczynamy zapamiętywać ten czas, który mamy. Niezapomniany rap, jak przyszłościowe plany w tym niezrealizowanym świecie. W czasie niespokojny Sobór niedzie.
Kolejny raz nie wiem, co mam robić, o co chodzi, nie pojmuję wciąż, dlaczego tak się to robi, że trzeba czasem bywać złym człowiekiem. No i pewnego dnia się doigrałem, poszedłem siedzieć. Któż to miał wiedzieć, jak się czułem, kiedy ogarniał mnie ten wielki, ogromny sznurek. Nie ma mnie i nie ma was, spętane ręce, spętane nogi, jedziemy w czas. Na początku padło pytanie, czy to jest twój pierwszy raz. Padła odpowiedź tak, czasem tak bywa, że na tej wyspach powiewałem się chyba kiedyś na przypał, wtedy to bandzitą. Taki na imię miał policjant, więc jebany mi powiedział, już pan poszukiwany. I pójdzie pan teraz z nami w gruzach, jakby moje zaplanowane plany, czas przejebany, przesyłam pokój, niepokonany, niepojednany, niedługo znów się spotykamy. Johnny Pany.
Kolejny raz zaczynamy zapamiętywać ten czas, który mamy. Niezapomniany rap, jak przyszłościowe plany w tym niezrealizowanym świecie. W czasie niespokojnych Sobór niedzie.
Kolejny raz zaczynamy zapamiętywać ten czas, który mamy. Niezapomniany rap, jak przyszłościowe plany, w tym niezrealizowanym tu świecie, w czasie niespokojnym i niedzie.
Sobór. Jest często i przez większość ludzi tracę sens. Wszystko wali się nade mną i nikt nie mówi, co jest. Gdy chciałem biec i oprzeć się o tych, co byli zawsze, lecz nie mogłem sam zapomnieć o tym dniu, co był upadkiem dla niego. W tych czterech ścianach nic nie mówi, bo dlatego przecież wiedział, że nic złego stanie się na upadek, gdy za chwilę go zabraknie. To ostatnie słowa powiedziane jego matce, a były plany przecież mieliśmy poukładać te sprawy, o których nie wiecie. Staje się to wiecznie, jego życiu takie życie była tylko pusta przestrzeń. W oczach i widzę, widać tego stanu, bo nie zapomina, jak tam trafił pierwszy raz, jeszcze zabierało czas, został pozbawiony dnia i gdy brakowało nas, to w myślach powracał w zaginiony las, zaginiony las.
Kolejny raz zaczynamy zapamiętywać ten czas, który mamy. Niezapomniany rap, jak przyszłościowe plany, w tym niezrealizowanym tu świecie, w czasie niespokojnym i niedzie.
Sobór. Kolejny raz zaczynamy zapamiętywać ten czas, który mamy. Niezapomniany rap, jak przyszłościowe plany w tym niezrealizowanym świecie. W czasie niespokojnych Sobór jedzie.
No.